Cześć, mam na imię Dorota, jesteśmy w moim klubie AtmosferaRuchu. Zaprezentuję Wam ćwiczenie o nazwie Spine Twist, polegające na skrętach kręgosłupa. Ćwiczenie to świetnie mobilizuje odcinek piersiowy kręgosłupa i jest wskazane dla kobiet w ciąży. Ważne jest, aby przed tym ćwiczeniem wykonać rozgrzewkę kręgosłupa, na przykład w postaci rolowania kręgosłupa, zaokrąglania pleców lub kociego grzbietu. Pozycja wyjściowa w siadzie skrzyżnym, można usiąść wyżej. Często nawet jest to wskazane, ponieważ z uwagi na powiększający się brzuszek inne pozycje są niezbyt wygodne. I ułożenie reszty ciała. Głowa sięga czubkiem do sufitu, plecy są proste, barki oddalone od uszu, łopatki zassane w kierunku kręgosłupa w miękką literę V, tak jakbyśmy miały na łopatkach założone ciężarki, które ciągną nas w kierunku podłoża i w kierunku kręgosłupa. Broda lekko, drugi podbródek, ramiona. Wszystkie palce dłoni razem w otwarciu, tak aby palce wskazujące były pod brodą, a kciuki na mostku. Łokcie otwarte na zewnątrz, ale nie za wysoko. No, normalnie, neutralnie opadają. I przygotowanie do ruchu, wdech. Na wydechu skręć kręgosłup w lewo. Zatrzymaj, wdech i na wydechu powrót do pozycji wyjściowej z użyciem skośnych mięśni brzucha i poprzecznego. Przygotowanie, wdech, wydłużenie boków ciała, boków tułowia, wydech, rotacja, zatrzymanie, wdech i na wydechu powrót do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonujemy wolno, zwracając uwagę na wydechy wydłużone, wdech pilatesowy, otwarcie żeber, wydech, aktywne dno miednicy i poprzeczny mięsień brzucha. I powtarzamy to ćwiczenie około 10 razy. Staramy się nie wychodzić z rąk, czyli nie wykonywać tego ruchu zaczynając od ramion, ale wychodzić, skręt wychodzi z łuków żebrowych, z żeber. Rotacja jest w klatce piersiowej. Nie chodzi o to, żeby to ręce przenosiły nasz skręt, tylko żeby skręt był wykonywany od żeber.